Bełchatowianka wzięła siedem tysięcy złotych pożyczki w parabanku. Dlaczego teraz musi wykupić weksel wart siedemdziesiąt tysięcy? Wawrzkowizna pęka w szwach. Czy bełchatowianom potrzebne inne kąpielisko? Gdzie ma powstać nowa dzielnica Bełchatowa? Iza Gawron została super dzieckiem lipca. A ponadto w tygodniku propozycje na weekend Krzyżówki Sport. Czytaj tygodnik siedem dni ukazujący się co piątek z dziennikiem łódzkim, a we wtorek siedem i Bełchatów. Cyfrowa telewizja premium. czterdzieści trzy starannie dobrane kanały, w tym aż dwadzieścia dwa w jakości H D. Zamów Dolsat H D lub Dolsat H D Plus w wakacyjnej promocji. Odbierz atrakcyjny prezent w biurze obsługi klienta i ciesz się wysoką jakością dźwięku i obrazu. Zapraszamy! pierwszego sierpnia, czwartek, Marzena Rogut, witam serdecznie i zapraszam na dzisiejsze wydanie Telednia, w którym powiemy. Marszałek odwiedził Bełchatów. Biegiem do Częstochowy. Czyżewskiego nabiera wyglądu. Kolejne wizyty w mieście. Seanse dla dzieci. Brunatni zagrają w niedzielę. Marszałek województwa łódzkiego Witold Stępień wczoraj przyjechał do Bełchatowa z wizytą i spotkał się z prezydentem miasta. Odwiedził między innymi ulicę Pabianicką, niedawno oddaną do użytku po gruntownym remoncie. Tematem spotkania marszałka województwa łódzkiego Witolda Stępnia i prezydenta Bełchatowa były inwestycje realizowane w mieście z dofinansowaniem z Unii Europejskiej, w tym oddany niedawno do użytku, trzy miesiące przed czasem, odcinek drogi wojewódzkiej numer czterysta osiemdziesiąt pięć, czyli ulica Pabianicka. Blisko dwukilometrowy fragment tej drogi remontowano od sierpnia ubiegłego roku. Dzisiaj ulica ma nową jakość.
Droga czterysta osiemdziesiąt pięć, bo taki numer ma e, ewidencyjny, prowadzi od Bełchatowa do Pabianic. E, ma bardzo duże znaczenie, to znaczenie komunikacyjne tej drogi wzrośnie w momencie, kiedy zostanie oddany węzeł na S osiem pod Pabianicami. No i z tą nadzieją, że bełchatowianie do, doczekają się obwodnicy północnej w ciągu drogi krajowej, to też będzie miało znaczenie pod względem ilości samochodów, które będą e, no, tą drogą, z tej drogi korzystały.
Większość tak dużych inwestycji polegających na kompleksowych remontach nie byłaby możliwa z samych środków samorządu, dlatego tak bardzo potrzebne są środki z zewnątrz. Bełchatów na tle województwa jest bardzo aktywny w pozyskiwaniu środków unijnych. Wartość inwestycji z Regionalnego Programu Operacyjnego w całym powiecie bełchatowskim to ponad dwieście sześćdziesiąt milionów złotych, z czego sto sześćdziesiąt milionów to wsparcie unijne. Na inwestycje zawarto ponad sześćdziesiąt umów.
W Bełchatowie dzieje się jeszcze dużo więcej. Te pieniądze unijne wyzwalają inicjatywę, są istotnym wsparciem, ale myślę, że te samorządowe środki na inwestycje tu wypracowywane to główny impuls rozwoju tego miasta i to się dzieje.
Tematem, którego nie mogło zabraknąć w trakcie takiego spotkania, był wątek dotyczący obwodnicy, na którą wszyscy czekamy, ale nie wiadomo, kiedy jej się doczekamy.
To postępowanie środowiskowe, które trwa w tej chwili i do końca roku myślę, że się zakończy, jeśli chodzi o, o decyzję środowiskową. Ono dotyczy nie tylko drogi czterysta osiemdziesiąt cztery, ale również obwodnicy Bełchatowa, bo wykorzystanie środków unijnych, czy możliwość korzystania z środków unijnych, no, nakłada taki obowiązek na, na beneficjenta, inwestora, że musi mieć decyzję środowiskową na cały odcinek drogi. Jeśli będzie nawet etapami realizował dane odcinki, to decyzja środowiskowa jest wymagana na dany odcinek. A że my mamy w swoich planach, wieloletnich planach inwestycyjnych i czterysta osiemdziesiąt cztery przebudowę i tam jest zapisane wraz z obwodnicą wschodnią Bełchatowa, w związku z tym była konieczność scalenia, bo mieliśmy oddzielne decyzje, była konieczność scalenia na, do jednej decyzji na obwodnicę i na czterysta osiemdziesiąt cztery.
Po wizycie na ulicy Pabianickiej marszałek spacerkiem przeszedł na plac Narutowicza, gdzie zwiedził nowo budowany obiekt P G E Giganty Mocy. Dwudziestoczteroosobowa grupa biegaczy z Bytowa przebiegała dzisiaj przez nasze miasto. Wszystko w ramach dwudziestej czwartej pielgrzymki biegowej Bytów Częstochowa. Tutaj dołączyli do nich biegacze z Bełchatowa i okolic i pobiegli dalej.
To jedyna w Polsce pielgrzymka biegowa, w której uczestnicy pokonują trasę o długości pięciuset kilometrów i zarazem najstarsza. W tym roku poświęcona jest w intencji rodzin. Ważnym celem pielgrzymki jest popularyzacja biegów długodystansowych oraz rekreacji jako znakomitej formy ruchu sprzyjającej zdrowemu stylowi życia. Dwudziestoczteroosobowa pielgrzymka zbytowa dzisiaj przebiegała przez Bełchatów. Przywitali ich biegacze z Bełchatowa i okolic i odprowadzili oczywiście biegnąc ulicami miasta do Grocholic, a pan Dariusz Gruszczyński pobiegł z pielgrzymką do samej Częstochowy. Skąd tyle samozaparcia, by brać udział w takich imprezach?
Biegam y, dlatego, że to kocham. Kocham bieganie. Uwielbiam to bieganie i będę biegał y, dotąd, y, dopóty będę y, poprawiał czasy w maratonie.
Biegowa pielgrzymka okupiona jest wieloma trudami. Prócz odległości są i kontuzje i wiele niebezpiecznych nawet sytuacji. Ale i tak warto, bo jak mówią uczestnicy, niektórzy w ten sposób chcą pokonać swe słabości, inni chcą podziękować za różne życiowe sytuacje, a jeszcze inni mówią, że po prostu muszą, bo tak dyktuje im serce.
Na pielgrzymkę wybrałem się po raz pierwszy w dwa tysiące piątym roku. Pielgrzymka biegła przez Bełchatów. Ja akurat byłem świadkiem przebiegu tej pielgrzymki i postanowiłem, że w, następ-, w, nast-, w następnym roku wystartuję. Przygotowałem się i wystartowałem. Było naprawdę bardzo ciężko, bo to jest, to jest pięćset kilometrów w pięć dni. Przepła-, przepłaciłem, powiedzmy sobie, kontuzjami. Na, na stopach musiała popłynąć krew.
Wieczorem biegacze powinni dotrzeć na Jasną Górę. Remont ulicy Czyżewskiego trwa od dłuższego czasu. Był nawet moment, w którym mieszkańcy bardzo narzekali na opieszałość firm wykonujących te inwestycje. Problem ten rozwiązano i ulica z dnia na dzień wygląda coraz lepiej. Robotnicy nic nie robią, a my nie mamy jak dojechać do posesji, narzekali mieszkańcy ulicy Czyżewskiego, na której trwa inwestycja. Tak było do niedawna i faktycznie mieszkańcy mieli rację. Przez pewien okres jedna z głównych firm wykonujących to zadanie nie sprawdzała się, a dokładniej upadła. Dlatego władze miasta musiały podjąć decyzję, co dalej. A dalej wygląda to w ten sposób, że ulica już nabiera całkiem przyjemnego wyglądu.
Kolejny problem rozwiązany dotyczący tak naprawdę trudnej sytuacji firmy P R D I M, która w chwili obecnej no, nie mogła sobie poradzić już jako generalny wykonawca tej inwestycji. W tym momencie Firma Lear, która przejęła generalnego wykonawcę, będzie tą inwestycję realizować i realizuje, są już widoczne efekty tego. Jestem przekonany, że termin szesnastego grudnia tego roku będzie tak naprawdę tym ostatecznym rozliczonym terminem do zrealizowania tej inwestycji.
Inwestycja ma się zakończyć w grudniu tego roku. Jej koszt to ponad osiem milionów złotych. W ostatnim czasie Bełchatów odwiedza coraz więcej zwierząt, które na co dzień powinny żyć w lesie, a nie zwiedzać duże miasta. Ostatnio z wizytą był u nas łoś, a wczoraj zaskroniec.
Ostatnio mieliśmy łosia, to na Bełchatów to bardzo rzadka e, sytuacja, przynajmniej w ostatnich latach. No wczoraj mieliśmy tutaj z osiedla budowlanych, konkretnie z okolic Rajskiej Alei. E, Mieszkańcy zgłosili węża, gdzieś tam w okolicach piaskownicy dla dzieci był, rodzice byli zaniepokojeni, zadzwonili do straży, strażnicy pojechali, no akurat nie byli przygotowani na tyle, żeby mieć jakąś klatkę, żeby tego węża yy, zabrać. Skontaktowali się ze strażą pożarną, którzy no, mają specjalistyczny sprzęt, zabrali tego węża i wywieźli w teren, gdzie mógłby sobie tam spokojnie przebywać.
Kinokultura zaprasza na dodatkowe letnie seanse dla najmłodszych we wtorki i w czwartki od szóstego sierpnia, a w repertuarze Piękna i Bestia, Boy, Minionki rozrabiają, Zambezja i Smerfy. W najbliższą niedzielę na stadionie przy ulicy Sportowej dojdzie do siódmej w historii rywalizacji ligowej pomiędzy G K S-em Bełchatów a Okocimskim K S Brzesko. Po raz ostatni oba kluby mierzyły się ponad piętnaście lat temu. W dotychczasowych sześciu meczach trzykrotnie wygrywali brunatni. Spotkanie odbędzie się czwartego sierpnia o godzinie osiemnastej. I to wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu. Zapraszam na jutrzejszy teledzień. Spokojnej nocy. Dobranoc.